Witam z lotniska Arlanda w Sztokholmie. Dziś opowiem o mojej podróży ze Szwecji do Niemiec w trzeciej części serii Podróżowanie w czasach zarazy. Do zobaczenia w następnej części. Jak widać, jestem tutaj na lotnisku w Sztokholmie. Za mną tablica odlotów, cztery tablice, cztery monitory, cztery displeje. Normalnie wszystkie cztery są pełne odlotów na następne godziny, natomiast dzisiaj, jak widać, tylko połowa z jednego z monitorów jest w ogóle zajęta i to nawet nie są odloty dzisiejsze, tylko odloty na następne 2 dni. Jak tutaj się przyjrzycie, to widać, jakie odloty jeszcze są możliwe. Oslo, Frankfurt, Helsinki, Malmö, Luleå, Sveg, Göteborg, Paris, Zürich, Gällivare, Kopenhaga, Helsinki, Mariehamn, Sveg, Are, Östersund, Frankfurt, Kiruna, Luleå, London, Amsterdam, Visby i Mińsk. To nie dlatego, że Szwedzi nie pozwalają ludziom latać, że zamknęli granice. Nie, granice Szwecji są otwarte, loty są dozwolone, lotnisko też jest otwarte, natomiast większość innych krajów, większość innych nacji pozamykało swoje lotniska, pozamykało swoje granice, nie pozwalają na loty międzynarodowe, nie wpuszczają lotów czy innych, czy podróżnych do kraju i to jest konsekwencja tego. Jest tylko niewiele destynacji, które jeszcze są wolne, do których można latać w tej chwili. Być może to się zmieni, być może jak to oglądasz, to już to się zmieniło. To jest stan 1 czerwca. Tak to wygląda, jak to wygląda na lotnisku. Lotnisko jest prawie puste, pojedyncze osoby. Jak jest tyle lotów, to można sobie wyobrazić, ile w ciągu dnia przewija się tutaj ludzi. To jest oczywiście znacznie, znacznie mniej niż normalnie. Z tego względu dużo sklepów, czy większość sklepów jest pozamykane, tak jak tutaj. Wózki widać niewykorzystane stoją. Niektóre sklepy są otwarte, tak jak ten. Tutaj za mną widać jedyną kawiarnię tutaj na terminalu odlotów. Ogólnie prawie pusto. Tutaj widać te pozostałe sklepy, wszystko zamknięte, pusto na lotnisku. Człowiek czuje się jak VIP, bo prawdopodobnie jest tutaj więcej ludzi, którzy ciebie obsługują, jak lecisz, niż podróżnych. Także bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie, jeśli chodzi o cały przebieg. Do tej pory bezproblemowe, to znaczy check-in, bardzo krótka kolejka, może z 10 minut czekałem przy kolejce, później bramka bezpieczeństwa, w ogóle bez czekania, bezpośrednio Mogłem przejść, tam też nie było żadnych problemów. Nie ma kontroli granicznej przy wylocie ze Szwecji, czyli nie było sprawdzenia paszportów, coś takiego, czy mogę wyjechać, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie przy przylocie do Niemiec. Natomiast jest jedna ciekawa rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, że cała logistyka tych bagaży została wyłączona. Bagaż się dostaje naklejkę, co prawda przy okienku check-inu, ale trzeba go wtedy zanieść do bagażu specjalnego i tylko właśnie ta bramka bagaży specjalnych jest otwarta, a cała inna logistyka, ta standardowa, gdzie przez te taśmy bagaże schodzą do piwnicy, czy tam na niższy poziom i tam są rozprowadzane, dostarczane do samolotów, to w tej chwili nie działa, ponieważ jest tylko parę samolotów dziennie, więc to jest robione bezpośrednio właśnie z tych bagaży specjalnych i stamtąd bagaże przychodzą do samolotów. To jest jedyne takie jakby specjalne rozwiązanie, które tutaj wprowadzono. Co poza tym? No poza tym to to, że jest po prostu pusto na lotnisku. Zobaczymy, jak będzie przebiegał lot i jak będzie przebiegał przylot i przede wszystkim granica w Niemczech. Tak wygląda w czasach korony lotnisko w Sztokholmie. No prawie puste. Jak widać, nieczynne, zdeaktywowane kawiarnie, puste hale odlotów. Tak wyglądają lotniska w Europie podczas korony. Pojedynczy ludzie się tutaj kręcą, jak widzicie, sprzątający, ale prawie nie ma ludzi, nie ma podróżujących. I jestem ponownie we Frankfurcie. W samolocie nie było żadnego nakazu noszenia maseczki. Co prawda większość ludzi miała maseczkę, bo wychodziło z założenia, że w Niemczech w środkach komunikacji publicznej należy nosić maseczki, natomiast nie było takiej zapowiedzi ze strony pilota. Były omówione o różnych tam środkach bezpieczeństwa, ale o maseczce nic nie było. Nie było to wymagane, nie było to egzekwowane. Po przylocie nie było też kontroli granicznej. Po prostu wysiadłem z samolotu, wziąłem walizkę i wyszedłem z lotniska. Nie ma czegoś takiego jak kontrola paszportowa czy kontrola graniczna po powrocie z państwa europejskiego najwyraźniej, więc automatycznie nie ma też kwarantanny dla powracających z Europy, ale i wiem, że jest zasada, że kwarantanna obowiązuje dla krajów, które są powyżej 50 zachorowań w ciągu tygodnia na 100 tysięcy mieszkańców. Natomiast obecnie wszystkie kraje takie są, więc nie ma żadnych kontroli najwyraźniej. Czy by wprowadzili taką kontrolę, jeśli by coś takiego się wydarzyło, nie wiem.
W każdym razie obecnie to nie obowiązuje, więc podróż do Szwecji i z powrotem samolotem jest bez kontroli granicznej, bez w zasadzie okazywania paszportu, identyfikacji, tożsamości itd., itd. Jeśli słyszycie w mediach co innego, że podróże w Europie nie są możliwe, a szczególnie do Szwecji, między Niemcami i Szwecją, to to jest bzdura, jak widzicie, to jest możliwe. W przyszłym odcinku opowiem Wam strategię, jak to zrobić, żeby podróżować z Polski do różnych krajów Europy, może na przykładzie Szwecji, może na przykładzie innych krajów. Dlatego jestem ciekaw, jakie są Wasze doświadczenia z tych, co przekraczali granicę polsko-niemiecką, jak to wygląda na granicy, w tą lub z powrotem, jakie są obecnie obowiązujące tam zasady. Poza tym, co myślicie właśnie o tej mojej podróży, o tym, co zrobiłem, jakieś komentarze, wnioski z tego. To tyle na dziś. Jeśli to Ci się podobało, oczywiście łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. O, tutaj już mój ICE, szybki pociąg właśnie przyjeżdża, zaraz będę leciał. Podziel się tym ze znajomymi, z bliskimi, kiedyś Ci za to podziękują. Ja tutaj dużo mówię o życiu na własną rękę, według własnych zasad, o życiu niezależnym, o życiu wolnego człowieka, o robieniu rzeczy niezależnie od innych, o życiu wolnym. To tyle na dziś. Jeśli ten film Ci się podobał, to z pewnością spodobają Ci się moje inne filmy.
Ihre nächste Nachtzug ICE 620 nach Dortmund Hauptbahnhof.
Zapraszam do ich oglądania. Do zobaczenia. Życzę Ci fantastycznego dnia.
Abfahrt 19:22 Uhr von Gleis.
Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego.